Kasja. Ktoś kiedyś widział kasję? Albo czuł? Ja nie wiem, co to jest w ogóle, jak to może wyglądać. Kasja to jest taki składnik zapachu, który się robiło w strasznie gorącej temperaturze. W sensie, z czego się to robiło, cholera wie, ale żeby to uzyskać, to trzeba było to gotować w jakichś nieziemskich w ogóle warunkach. W sensie to musiało być strasznie przegotowane. To musiało być w takim ogromnym, wysokotemperaturowym środowisku zrobione, żeby to w ogóle powstało. I z tego wyciągnął oczywiście Grzegorz i Orygenes taki pomysł, że to jest takie coś, no co jest takim żarem, nie? Taką żarliwością, no bo to musi być doprowadzone do jakiegoś gorąca. To znaczy dwie rzeczy. Pierwsze, to chodzi o seksualność oczywiście. Czyli o to, że jedno drugiego ma pożądać. Że taki związek, gdzie są dwa suchary, które w ogóle na sobie, na siebie nie działają, to z tego nic nie będzie. No nie będzie. Druga rzecz w tym, w tej żarliwości polega na tym, że oni są w tym związku żarliwi. Co to znaczy? Że jak na przykład nie idzie, to oni nie mówią, no nie idzie, jest bez sensu, no to sorry, to cześć. Albo to po prostu no tak będziemy żyć. Ile znacie takich małżeństw waszych rodziców, gdzie się już pogodzili z tym, że jest nijak, nie? Taka jest większość małżeństw. No nie wyszło, nie dogadujemy się, nie ma, stwórzmy sobie dwa osobne światy, żyjmy w tych dwóch osobnych światach. Ona mówi nie. Masz w sobie zapach kasji, a to znaczy, że będziesz harował do końca życia, żebyśmy się dogadali. Że będziesz do końca życia mnie przepraszał, a ja ci będę do końca życia wybaczała. On mówi to samo, nie? Będziesz mnie do końca życia przepraszała, a ja ci będę wybaczał.